Cześć, z tej strony Magda, witam Was w mojej kuchni. Dzisiaj wykonamy danie, które jest co prawda w garnku w przepisie, ale jest to kaszotto z pieczarkami i filetem z indyka. Natomiast dopiero przed robieniem uzmysłowiłam sobie, że nie mam kaszy, więc zastąpimy kaszę ryżem. No i filetu z indyka też nie mam, więc zastępujemy go filetem z kurczaka. Natomiast pozostała część przepisu już się zgadza. I do przygotowania tego dania będzie nam potrzebna szalotka jedna, por, ja mam taki mały kawałek pora, około 500 gram, pół kilo kurczaka, filetu z piersi kurczaka, ale mogą to być też oczywiście trybowane mięso z udek z kurczaka, też jest bardzo dobre. 200 gram ryżu. Ja mam tutaj ryż już z przyprawami i z takimi dodatkami jak suszona marchewka, groszek. Tam chyba niżej jest troszkę papryki. I około pół kilo pieczarek. Nie wiem, czy wszystkie użyję. Zobaczymy, jak to w trakcie, jak będzie ich dużo, może część zostawię. Oczywiście pieprz, sól, jest też w przepisie chili, ja mam paprykę ostrą, no i około pół litra bulionu drobiowego. Zapraszam do gotowania. Będę Wam tutaj rzucać cień, bo musiałam oczywiście zapalić duże światło ze względu na to, że już jest ciemno za oknem. Musiałam udać się dzisiaj do fotografa, żeby zrobić zdjęcia do dowodu i do lekarza jeszcze też. Zaczynamy gotowanie od rozgrzania garnka. Oczywiście przechodzimy, jeżeli macie kaszę, no to możecie zrobić to według przepisu jako kaszotto z filetem z indyka i z pieczarkami. Jeżeli nie, no to ja wchodzę sobie jednak w tryb ręczny, bo może to potrwać u mnie troszkę dłużej. Podsmażanie, średnie podsmażanie i start. Oczywiście potrzebujemy też troszkę oliwy, masła bądź innego tłuszczu, który aktualnie używacie w kuchni, żeby troszkę go tutaj wlać. Ja ostatnio używam cały czas oliwę z oliwek. Jakoś tak najbardziej mi ona optymalnie pasuje tutaj. I teraz pokroimy sobie szalotkę. Ja sobie ją tak pokroję. Te noże są bardzo ostre, więc ja się boję szybko ciąć, żeby sobie nie poprzecinać paluchów. Będę potem chodzić w bandażach. Złote noże kupiłam w Agacie, natomiast trzeba uważać i nie stosować ich do żadnych cytrusów, bo wtedy one się odbarwiają. Myślę, że wszystkim tak jest, jeżeli o to chodzi. No i tak, czekamy na rozgrzanie się chwilę garnka i za chwilę wrzucimy pozostałe składniki na początek. Do garnka, jak już się podgrzewa, wrzucamy szalotkę. Ja tak jak mówiłam wcześniej, na podgrzewaniu już to robię, wrzucam.
I teraz pokroimy pora. Ja go dam całego, bo on już do niczego nie będzie potrzebny. Myślę, że to wystarczy. Pamiętajcie, żeby mieszać dość często, sprawdzać, żeby tu się nic na dnie nie przypaliło, bo w tym przepisie będziemy gotować pod ciśnieniem. Następnie należy pokroić pieczarki. Ja mam moje urządzenie do szybkiego szatkowania pieczarek, ze względu na to, że jest ich tutaj dość dużo dzisiaj, więc to krojenie na pewno zajęłoby mi sporo czasu, a tak jest zdecydowanie, jak widzicie, szybciej. Urządzenie to jest kupione na Temu, można je dostać na AliExpress. Lepiej, żebyście widzieli. O. Ja tutaj w międzyczasie sobie też pomieszam. I tu już jest podane w przepisie, żeby wrzucić ryż, żeby on również był taki, czy tam kaszę, żeby ona się tak troszkę przypiekła, ale ja jednak poczekam troszkę. Za chwilę wrzucę kurczaka. Tylko jeszcze zobaczymy. Podsmażyć należy kaszę, pora i szalotkę przez około 2 minuty. No chyba od razu, a pieczarki to raczej, chociaż teraz raczej wrzucę te pieczarki, bo ja lubię jak one tak są objętości. Wrzucamy. Wtedy będę wiedzieć, ile tych pieczarek mam zrobić, bo tu jest 400 gram i to jest dość dużo.
No zobaczymy. Nie, chyba mniej, bo sobie zostawię na inny obiad jeszcze. No, myślę, że tyle starczy tych pieczarek. No i tutaj to do mycia. Pieczarki mamy już poszatkowane szybkim urządzonkiem. Teraz poczekamy, aż te pieczarki troszkę się podsmażą, żeby one na tej objętości straciły, żeby puściły wodę. Także chwilę to na pewno potrwa. Moja nowa łopatka. Ostatnio bardzo mi się podobają takie krajobrazy, czyli jakieś choinki, jelonki, sarenki, domek w górach i tak dalej. No, takie moje ulubione zimowe pejzaże. Ta miska chyba tu nie będzie nam potrzebna. Pieprz tu. Ja używam, tak jak mówię zawsze, soli himalajskiej. Ona jest mniej słona. W przepisie było łyżeczkę, żeby dać, więc ja mogę troszkę więcej. Pieprz. I było, że paprykę ostrą, chili w zasadzie, ale chili nie mam. Więc damy troszkę papryki ostrej rzeczywiście. Tyle starczy. Ja nie chcę. Jeszcze gdzieś było w komentarzach, żeby dodać tymianku. Się tak wydaje, że to był tymianek albo majeranek, już teraz nie pamiętam. Dodam troszkę tymianku. No już troszkę, już te pieczarki, objętość się pieczarek zmniejsza. Także możemy wrzucić kurczaka. No się będzie gotowało pod ciśnieniem, więc to... Ale ten kurczak też troszkę, żeby się podsmażył. Tak było w przepisie, żeby dodać. Natomiast ryż ja dodam na końcu i dopiero przed gotowaniem na ciśnienie go puszczę.
No i niech się teraz to chwilę pogotuje po prostu. Podsmaży. Ok, widzę, że mięso nam się trochę podpiekło, więc tym samym wrzucamy ryżu i wlewamy bulionu. Ja nie wiem, czy tego bulionu jak zwykle nie będzie za mało. Pół litra. Chociaż chyba nie. Chyba będzie optymalnie, bo ten ryż, żeby tylko wsiąkł. Dobra. I teraz przechodzimy na gotowanie pod ciśnieniem, czyli stop. Rozpocznij gotowanie pod ciśnieniem. Zamykamy. Wysokie ciśnienie na 10 minut i OK. No i tu opóźnione gotowanie, my naciskamy start. Trwa podgrzewanie. Ze względu na to, że wlałam ciepły płyn, to powinno to podgrzewanie potrwać około 5 minut maksymalnie, potem 10 minut gotowania, wyrzut pary, dekompresja i danie będzie gotowe, czyli gdzieś za około 15 minut powinno być gotowe, plus to smażenie 6 minut, no to obiad jest gotowy w 20 minut. Więcej czasu często zajmuje nam to krojenie, przygotowywanie tych wszystkich rzeczy niż samo gotowanie, ale ja ten gar bardzo lubię. Ostatnio na grupie facebookowej był temat wychlapywania zupy przez Cook4me. Tutaj, że tędy rzeczywiście. Zauważyłam z tych opinii na internecie, z opinii, gdzie czytałam, że najczęściej wychlapuje on zupę krupnik i rosół. Krupnik ze względu na to, że jest tam ta kasza, no to ona chyba powoduje jakiś taki wyrzut tej pary większy. No i rosół. Rosół, mi się wydaje, że to też zależy, co się używa do gotowania rosołu, bo niektórzy jak dają bulion i jakieś mięsa, które nie powodują burzyn, to może ten rosół nie wykipi. Natomiast jak są jakieś burzyny, to może on tędy wykipieć. Tego się właśnie też obawiam. Ja tu rosołu jeszcze nie gotowałam. No więc u mnie nic takiego nie ma miejsca. Widzicie, że tu mam przyprawy, tu mam iCooka i nic takiego się nie dzieje. Nie wydarzyło mi się nigdy nic takiego. Więc zobaczymy, czy się kiedyś wydarzy. Oby nie. No i już troszkę jest połowę mniej więcej podgrzewania, może ciut mniej niż połowę, ale szybko to podgrzewa, ze względu na to, że już było ciepłe. Smażenie było wcześniej, no i ciepły bulion wlaliśmy do tego, więc dlatego podgrzewanie idzie zdecydowanie szybciej. Pamiętajcie o tym. No i oczywiście o sprawdzenie, czy tam na dnie coś nie przywarło. No i poczekamy teraz na gotowanie. Zobaczymy, co dalej. Ja tu ogarnę kuchnię w międzyczasie, posprzątam sobie i przejdziemy dalej, jak już będzie danie gotowe. Dobra, mamy już gotowe. Tak to wyszło.
Bardzo gorące. Ja trochę poczekam, aż ten płyn jeszcze się wchłonie, ale już powinno być ok, nie? Tak Wam to może pokażę. O. Słuchajcie, no i tak to wygląda gotowe danie. Ja jeszcze postanowiłam tutaj dodać troszkę serka śmietankowego, żeby to było bardziej kremowe. No i natkę pietruszki pokroiłam i wrzuciłam, zamieszałam, także jest bardzo dobre. No i co, smacznego! Zapraszam do gotowania.